Wspomnijmy sobie, załóżmy luty 2020 rok. Wtedy napływały do nas informacje o szalejącym wirusie w Lombardii. Polska nadal była takim zieloną wyspą na mapie koronawirusa, chociaż już społeczeństwo było trochę zaniepokojone, ale na początku myśleliśmy, że to jest pewien rodzaj grypy. Co pan wtedy na ten moment, jak pan to wspomina, co pan myślał wtedy?
Znaczy w tym okresie do naszego oddziału były przyjmowane osoby, które wracały z zagranicy. Tutaj była grupa osób, które wróciły do Polski z Chin i w przypadku objawów ze strony górnych dróg oddechowych te osoby były kierowane do nas, do diagnostyki i to były właśnie te pierwsze przypadki, z którymi no, tak zetknęliśmy się, jeżeli chodzi o tą chorobę. Wtedy mogliśmy przećwiczyć te wszystkie użycie środków ochrony osobistej. Także to już w jakiś sposób zaczęliśmy ocierać się o tą chorobę. Znaczy tak, to byli studenci z Politechniki Rzeszowskiej, którzy wracali z praktyki. Także to w jakiś sposób no, zaczynaliśmy się oswajać psychicznie i z tym tematem i no, te wszystkie procedury, które są wymagane w kontakcie z pacjentem wysoko zakaźnym, z chorobą, która niesie ryzyko poważnej choroby, to w jakiś sposób zaczynaliśmy no, ćwiczyć i przyzwyczajać się do tego. Także to w momencie, kiedy pojawili się pacjenci już zakażeni, w jakiś sposób byliśmy do tego mentalnie i teoretycznie przygotowani.
Czy pan pamięta pierwszy przypadek koronawirusa na Podkarpaciu, pierwszego pacjenta?
Pierwsze przypadki zakażeń to była właśnie ta grupa osób, która w jakiś sposób albo bezpośrednio, albo pośrednio przez kontakt z osobami, które wracały z zagranicy, to były te przypadki, które były pierwszymi osobami zakażonymi na terenie Podkarpacia. Tutaj jest pewna różnica. Pierwszym pacjentem, u którego rozpoznaliśmy zakażenie, była osoba nie wyjeżdżająca za granicę, z wywiadem epidemiologicznym dotyczącym no, kontaktu z służbą zdrowia, z placówkami ochrony zdrowia. I To rozpoznanie dokładnie, no dzisiaj jest 10, 11 zdaje się, przyszedł wynik dodatni i oczywiście pamiętamy, to była najpierw pani, której mąż także był zakażony. Natomiast tak naprawdę te pierwsze przypadki zerowe na terenie Podkarpacia dopiero tak retrospektywnie, wtedy, kiedy zostały szerzej wprowadzone badania, które te osoby, które leżały w szpitalu, w innych jednostkach ochrony zdrowia, które do nas po dodatnim wyniku zostały skierowane, to okazało się, że właśnie one były już zaczynały chorować na przełomie lutego i marca, tylko wtedy jeszcze no, nie mieliśmy tych narzędzi diagnostycznych tak dostępnych szeroko i niejako w tym późniejszym okresie te rozpoznania można było postawić.
Czy nasza służba zdrowia była już po tych przypadkach już taka gotowa na przyjęcie takich pacjentów?
Problem przyjmowania diagnostyki pacjentów z powodów epidemiologicznych głównie został przekazany oddziałom zakaźnym i w tym okresie no, był to bardzo trudny czas dla tych oddziałów zakaźnych, ponieważ z jednej strony musieliśmy prowadzić diagnostykę różnicową przypadków, które były do nas kierowane z podejrzeniem SARS, znaczy podejrzeniem COVID-19. To określenie COVID-19 zostało stworzone to chyba tak na przełomie też lutego, marca. Natomiast i to był duży, duży problem. Natomiast pacjenci z potwierdzonym zakażeniem byli kierowani do naszego oddziału z tych wszystkich innych placówek i to był też bardzo trudny okres, dlatego że te osoby, które były kierowane do nas, musiały zostać przewiezione z różnych mniej czy bardziej odległych jednostek ochrony zdrowia i te metody, które wsparcia oddechowego w trakcie transportu były daleko niedoskonałe i ci pacjenci do nas trafiali no, w ogólnie złym stanie i tutaj no, to były bardzo takie trudny okres, kiedy w krótkim okresie czasu pojawiło się wielu pacjentów w ciężkim stanie i ta śmiertelność wśród tej grupy pacjentów, którzy no, ginęli po kilku godzinach, Po przyjęciu do naszego oddziału byli zaintubowani. To stwarzało dla nas duże problemy, no, takie psychologiczne. Z drugiej strony metody diagnostyczne, które były wypracowywane, były w jakiś sposób też niedoskonałe i nasza wiedza też o chorobie, no, w jakiś sposób ją zdobywaliśmy. Także ten pierwszy okres był trudny, a do tego wszystkiego, tak jak powiedziałem, jeszcze bardzo duża liczba pacjentów, którzy do nas trafiali do diagnostyki, czyli pacjenci, którzy nie byli zakażeni COVID, ale z różnych powodów, z powodów objawów infekcyjnych, byli kierowani do nas z innych jednostek i z tym takim właśnie problemem diagnostycznym przez te pierwsze miesiące nasze oddziały zakaźne no, borykały się. To był bardzo duży problem. W momencie, kiedy pojawili się pacjenci zakażeni, to w naszym oddziale jak gdyby sytuacja się troszeczkę uspokoiła w tym znaczeniu, że po prostu prowadziliśmy już tylko leczenie tych pacjentów zakażonych. Także to był taki chyba najtrudniejszy okres w tym ostatnim roku, jeżeli to tak można podsumowywać.
Jesteśmy teraz na etapie trzeciej fali walki, trzeciej fali epidemii. Przed nami media już na kolejnej fali. Czy jak duże jest, zdążymy się wszyscy zaszczepić i przyjdzie kolejna piąta, szósta fala?
Ten okres, w którym pora roku jest teraz no, taka, która sprzyja szerzeniu zakażeń grypopodobnych. No i na tej zasadzie spędzamy więcej w przestrzeniach zamkniętych, gdzie kontaktujemy się z innymi osobami, co jest właśnie takim elementem sprzyjającym zwiększeniu liczby zakażeń. Myślę, że no, i na tej zasadzie społeczeństwo nie jest, ta odporność zbiorowa nie jest wytworzona w takim stopniu, żeby ograniczać w tej chwili tą falę trzecią epidemii tak, jakbyśmy chcieli. Wydaje mi się, że ona jest ograniczana tą liczbą osób, które przebyły zakażenie i te szczepienia, które już zostały przeprowadzone.
Także jeśli chodzi o to, jak to będzie dalej wyglądało, to wydaje mi się, że w momencie, kiedy wejdziemy w fazę już takich dni, które będą cieplejsze, które no, podobnie zresztą tak jak w ubiegłym roku, że pod koniec kwietnia wyraźnie spadła liczba zakażeń. To oczywiście wiązało się wtedy no, z tym lockdownem, który był taki bardzo duży na przełomie właśnie marca, kwietnia. Później ta liczba się zwiększyła przy otwarciu społeczeństwa i no, to nie były takie wartości jak w tej chwili. No i to postępujące szczepienia, one na pewno będą zwiększały liczbę osób uodpornionych i tak jak w tej chwili już obserwujemy zmniejszenie liczby osób w tym wieku senioralnym, które nie przychodzą, nie chorują u nas, to jest taki bardzo optymistyczny prognostyk na przyszłość. Może to nie odpowiadam w tej chwili dokładnie na Pani pytanie, ale znaczy w tej chwili obserwujemy większą częstość i większą grupę osób w wieku 50-60 lat, które ciężko przechodzą tą chorobę. To jest może takie w jakiś sposób niepokojące, czy te nowe warianty wirusa jednak nie przebiegają ciężej. Być może, że to jest tylko kwestia dużych liczb. Jeżeli mamy większą liczbę zachorowań, to na pewno będzie więcej przypadków w stanie ciężkim.
Swego rodzaju motywem przewodnim trzeciej fali jest bez wątpienia wariant brytyjski koronawirusa. Czym on się różni od tej podstawowej wersji wirusa?
Wirus jest bardziej zakaźny. On przez swoje zmiany genetyczne, on się bardziej dopasował do gatunku ludzkiego, tak można powiedzieć najogólniej. I tym elementem, przez który wirus łączy się z receptorami komórek układu oddechowego, ale nie tylko, są właśnie te kolce, takie fragmenty białkowe otoczki wirusa. Wirus jest wirusem RNA i ta grupa wirusów łatwiej mutuje, dochodzi do powstawania większej liczby wariantów wirusa i jeżeli któryś z tych wariantów wirusa jest lepiej dopasowany do tego receptora, to on zaczyna zdobywać przewagę w stosunku do tych wirusów, które się słabiej z tych wariantów dotychczas dominujących i on zaczyna dominować. I na tej zasadzie no, on jest niebezpieczny w tym znaczeniu, że zwiększa się liczba osób zakażonych, a jeżeli się zwiększa liczba osób zakażonych, to tak jak powiedziałem, na zasadzie statystyki dużych liczb, to wtedy jest więcej tych cięższych przypadków, jest większe obciążenie no, ochrony zdrowia. Równocześnie ta mutacja w zakresie tego białka S, tego kolca, tej otoczki wirusowej, to jest także docelowy antygen, wobec którego organizm ludzki wytwarza odpowiedź immunologiczną. No i tym sposobem, jeżeli on się zmienia, to istnieje ryzyko, że ten wirus będzie uciekał odpowiedzi immunologicznej, która jest wytworzona w stosunku do tych dotychczas występujących wirusów. Także to jest w jakiś sposób połączone i to budzi nasz niepokój. Natomiast ogólnie jest zasada, jeśli chodzi o ewolucję chorób zakaźnych, taka, że ten czynnik staje się bardziej zakaźny, ale on generalnie w kolejnych wariantach on staje się bardziej łagodny. Natomiast tutaj nie jesteśmy pewni tego, czy właśnie ten wirus, który określa się jako wariantem brytyjskim, czy brazylijski, czy południowoafrykański, one nie będą bardziej zjadliwe. To jeżeli chodzi o te warianty, to jak gdyby jest kolejny aspekt związany z taką solidarnością ludzką i tym, że jeżeli zaszczepi się tylko społeczeństwa tych państw bogatych, tak jak Europa, Stany Zjednoczone, nie będą prowadzone szczepienia w skali, to ta choroba do nas wróci. Wirus także pod wpływem takiej presji immunologicznej, on też, jeżeli będzie szeroko rozpowszechniony, on na pewno wytworzy takie warianty, które wrócą także do nas i te szczepionki mogą się okazać nieefektywne. Także tutaj jest konieczność właśnie takiego solidarnego solidarności takiej ludzkiej i tego, aby szczepienia były także prowadzone we wszystkich innych krajach, gdzie ta sytuacja epidemiologiczna jest zła.
Czy pan doktor się zaszczepił?
Tak, oczywiście. To w pierwszym okresie szczepień jako ta grupa zerowa byliśmy szczepieni i zrobiliśmy to, to był taki bardzo pozytywny element. To nie tylko jest kwestia tego, że no w jakiś sposób no, unikamy osobiście wielu problemów związanych z tą chorobą, ale szczepienia personelu ochrony zdrowia są bardzo ważne. Jest niestety tak, że placówki ochrony zdrowia były w jakiś sposób jeszcze mogą być w dalszym ciągu miejscem zakażeń. I obserwowaliśmy takie sytuacje, gdzie musiały być zamykane całe oddziały, gdzie występowały zakażenia. Te zakażenia były bardzo niebezpieczne, dlatego że dotyczyły osób, które trafiały do szpitala z jakimś problemem zdrowotnym. Jeżeli na to nakładała się kolejna bardzo poważna choroba, to te osoby były w znacznie trudniejszej sytuacji niż osoba, która może mieć choroby współistniejące, ale te choroby w jakiś sposób są ustabilizowane. Jeżeli pacjent trafia do szpitala, ma problem zdrowotny i ten problem zdrowotny czasami jest kwestią ratowania nie tylko zdrowia, ale życia. Jeżeli taki pacjent zakaża się, to jest bardzo duże zagrożenie. I personel ochrony zdrowia z jednej strony sam może ulec zakażeniu od pacjentów, a z drugiej strony stanowi bardzo duże zagrożenie dla pacjentów, ponieważ no, tak jak było w przeszłości, jeden lekarz, który pracuje w szpitalu w godzinach przedpołudniowych, idzie do poradni, gdzie przyjmuje kilkunastu, kilkudziesięciu niekiedy pacjentów, no to stanowi bardzo duże ryzyko. Także od momentu wprowadzenia szczepień wydaje mi się, że no, zaczynamy zdobywać w jakiś sposób przewagę nad tym czynnikiem zakaźnym, który no, do tej pory Umykał nam, jeżeli chodzi o możliwość efektywnego leczenia. Szczepionka, która w sposób taki spektakularny została opracowana w bardzo krótkim czasie. Szczepionka, która ma bardzo wysoką skuteczność. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że przebycie zakażenia jest w takiej ogólnej, powszechnej opinii jest traktowane jako coś, co zostawia odporność na resztę życia. Akurat w przypadku COVID-19 ta choroba poprzez mechanizmy ucieczki tego wirusa, ona nie wytwarza odporności na całe życie. Ona wręcz to zakażenie przebiega w ten sposób, że tak porównując miana przeciwciał, czyli tej odporności humoralnej u osób, które były zaszczepione w stosunku do osób, które przebyły w sposób naturalny chorobę, to po szczepieniu te poziomy przeciwciał odpornościowych neutralizujących są kilkukrotnie wyższe u pacjentów, którzy przebyli zakażenie. I dlatego też te osoby, które przebyły zakażenie, powinny się szczepić. Także jeżeli się szczepimy, to robimy, no, jest to korzystne dla nas, dla naszych rodzin, ale także dla reszty społeczeństwa.
Jak szybko Pana zdaniem osiągniemy tą odporność zbiorową w Polsce i jak szybko zapomnimy o życiu w czasach pandemii?
Z jednej strony jest to kwestia dostępu szczepionki i no, trudności takich logistycznych z wytworzeniem tak dużej liczby szczepionek, na które jest no, w jakiś sposób no, są chętni, czyli dostępność szczepionki i możliwość szczepienia. Jeżeli no wydaje mi się, że te moce produkcyjne <laughs> będą raczej zwiększane. Tutaj firmy, które produkują, no, chcą też jak najwięcej tych szczepionek dostarczać na rynek. Natomiast to jest ten początkowy okres produkcji, gdzie zawsze jakieś problemy występują. No a z drugiej strony jednak nie możemy uważać, że ta sytuacja, że ten wirus nie ulegnie zmianie, jeżeli dojdzie do jakichś nieprzewidzianych sytuacji, no właśnie to o czym mówiłem, jakiejś mutacji, która wytworzy szczep, który będzie bardziej oporny na oddziaływanie szczepionki, no to też to może być w jakiś sposób problemem. Także tutaj w takiej sytuacji no, nikt nie chce w jakiś sposób prognozować. Natomiast tak po cichu myślę, że jesteśmy optymistami i że ten taki zły wariant przebiegu pandemii może nie będzie miał miejsca i z czasem będziemy po prostu zdobywać już taką widoczną przewagę nad tą pandemią. Tak jak powiedziałem, w tej chwili ta trzecia fala to jest zbieg różnych elementów związanych właśnie, no, głównie chyba w tej chwili z tą porą roku, z wystąpieniem tych wariantów, które rozprzestrzeniają się szybko. Natomiast no, w samej Anglii, czy w Szkocji, czy w Wielkiej Brytanii ogólnie, no to tam, gdzie ta sytuacja była taka najtrudniejsza i zresztą Włochy, północne Włochy, Anglia to były miejsca, gdzie początkowo były problemy. No więc wszyscy się uczymy i bazując na tych doświadczeniach, no to wydaje się, że kraje, które wprowadzają, w którym ta polityka szczepionkowa jest najdalej, jest taka, no, obejmuje największą grupę społeczeństwa, przynosi pozytywne skutki.
Jest też pan kierownikiem Zakładu Chorób Zakaźnych na Uniwersytecie Rzeszowskim. Czy te doświadczenia z czasów pandemii istotnie jakoś wpłyną na sposób szkolenia studentów medycyny?
Jeśli chodzi o <laughs> studentów medycyny, to myślę, że tutaj no, tak, znaczy no, to bezsprzecznie ta sytuacja pandemiczna może się powtórzyć. To na pewno jest kwestia tego, że jako społeczeństwo, no, jako pracownicy ochrony zdrowia uczymy się i te nasze doświadczenia w jakiś sposób przekazujemy studentom, dla których myślę, że to zetknięcie się z taką sytuacją będzie nauką na resztę życia. To tak jak mówię, no, przez kilka pokoleń lekarzy nie było takiej sytuacji. No, tak, nikt z nas nie przypuszczał, że coś takiego będzie miało miejsce. Chociaż tak jak powiedziałem, że te wcześniejsze sygnały sugerowały, że tymi ostrzeżeniami, tak jak mówię, w 2002-2003 roku był SARS, ten w cudzysłowie SARS-1, w 2012 MERS. To są wirusy, które są bardzo zbliżone, to są bliscy kuzyni SARS-CoV-2 i można było się spodziewać, że taka sytuacja nastąpi. Także jeżeli chodzi o nauczanie, to myślę, że nasi młodzi koledzy, przyszli lekarze, oni nie tylko teoretycznie, ale w praktyce to zostanie ta pandemia jako takie doświadczenie zawodowe, czy na początku ich pracy zawodowej zostanie w nich i oni będą lepiej przygotowani na podobne sytuacje niż myśmy byli. Natomiast jeśli chodzi o ochronę zdrowia, no na pewno tak, jest kwestia tych takich, jak nie wiem jak to nazwać, miejsc, które były takie najbardziej i w dalszym ciągu są newralgiczne. Tutaj myślę o oddziałach intensywnej terapii, czyli o szkoleniu lekarzy, szkoleniu personelu. Największym problemem w tym początkowym okresie pandemii był bardzo duży niedobór pań pielęgniarek. To stanowiło ograniczenie, jeśli chodzi o możliwości działania jednostek ochrony zdrowia. W jakiś sposób w dalszym ciągu jest. Także to myślę, że decydenci na pewno wyciągną z tego wnioski i tutaj na pewno będą, jeśli chodzi o jakieś środki czy metody, na pewno trzeba będzie to w jakiś sposób tą sytuację poprawić czy wzmocnić, nie wiem jak to określić.
Panie profesorze, bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor i państwu. Dziękuję uprzejmie.